Siema, tu ja, Kuba. Witam was w kolejnym filmiku na moim kanale po dość długiej przerwie, ale stwierdziłem w sumie, że nagram coś dla was dzisiaj. Może vlogmas? <laughs> Który... Jeden vlogmas? No, stwierdziłem, że nagram, bo dzisiaj mam się spotkać z moją przyjaciółką Oliwią i idziemy razem na zakupy świąteczne. So, zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że wam się spodoba i wybaczycie mi to, że tak długo mnie nie było. O no. Stwierdziłem, że nagram coś dla was w końcu. Ja w ogóle zaraz mam angielski, więc czekam na niego. To jest moja ostatnia lekcja, po tej lekcji się ogarnę. No i odezwę się do was i otworzymy razem kalendarz. Bo w ogóle od początku, jak mam ten kalendarz, otwieram go na snapie dla moich znajomych tylko. A dzisiaj zrobię wyjątek i otworzę go dla was, dla moich widzów. <laughs> No. Trochę się stresuję, bo dawno nie nagrywałem. Ostatni filmik nagrałem w kwietniu. No, więc angielski się jeszcze nie zaczął. W ogóle patrzcie, jak mam ładnie ozdobiony pokój. Ładny, nie? Gituba. Zajebiście. Teraz otworzymy sobie kalendarz, bo jakoś pani się chyba nie śpieszy, żeby wejść na tą lekcję. Więc sobie zjemy czekoladkę. O, chyba się zaczął. Dobra, ja skończyłem lekcję. Ogarnąłem się w miarę. W ogóle zapaliłem światełka i to prezentuje się tak właśnie. Ładnie, nie? No, teraz sobie otworzymy kalendarz. Jeszcze muszę ubrać tylko buty i w sumie jestem gotowy do wyjścia. I pójdę sobie po pasztecika dzisiaj. Na obiad właśnie sobie zjem pasztecika szczecińskiego. Najlepiej. Czy siadam. No, więc tak, jeszcze muszę napisać do Oliwii, za ile ona będzie ready. Więc tu mamy mój kalendarz. To jest taki najzwyklejszy kalendarz z marketu. Dzisiaj mamy 17 grudnia, więc otworzymy sobie 17. Boże, jak to dawno nie nagrywałem vlogmasów, że to jest masakra jakaś. I tutaj mamy choinkę. Czekoladka zjedzona, więc możemy ubierać buty i lecieć w drogę. Bo chcę iść do paru sklepów dzisiaj i kupić papier świąteczny na prezenty, bo chcę zapakować prezenty dla mojej siostry, dla mojej koleżanki jeszcze, bo miała niedawno urodziny i kupiłem jej prezent, i dla Adriana.
No. Się już ubrałem. To jest mój fit. Nie no, nie wiedziałem, co się ubrać. Ubrałem się w byle co po prostu. I ja biorę mój backpack i lecę. Ja już wyszedłem z chaty. Mam pasztecika. Jednego już jem, drugiego co zostawię na potem chyba. Właśnie idę na tramwaj. Jadę spotkać się z Oliwią. Idziemy na zakupki. Trochę się wstydzę przy ludziach gadać, więc tak. No, ale dobry pasztet. Siemano, kochani. Jesteśmy sobie na zakupkach świątecznych z Oliwią. Wbijajcie DJ Masakrator na Instagramie, link w bio. Kochani, jesteśmy po zakupkach, idziemy właśnie do Rossmanna. Tu mam papier świąteczny. Zmierzamy właśnie do Kaskady. Galeria Kaskada, Szczecin, UW, najlepiej. I zaczęło lać.
No, jest nieprzyjemnie bardzo.
Masakra. No, nie przyjemnie. I ogólnie tam się jakaś akcja dzieje pod sądem rejonowym w Szczecinie. Więc grubo, no grubo. A, bo wam nie mówiłem, ale dobra, pewnie już i tak wszyscy będą wiedzieć, jak wstawię ten filmik, że od 28, kochani, mamy narodową kwarantannę. I nie ma Sylwestra. Siemano. Siedzimy teraz pod Kaskadą i będziemy wpierdalać maka. UW najlepiej.
Mokro mi w dupę.
Więc teraz jemy i potem jedziemy do Actiona. Kochani, właśnie zmierzamy do Actiona na zakupki kolejne. So właśnie tak. Nie wiem, co jeszcze ciekawego wam powiedzieć. Ogólnie to tape recorded, my control.
Tape recorded, my control.
My control!
Sorry, że nie mam maseczki, ale nikogo tu nie ma, a ja piję.
Tym bardziej, że w Szczecinie nie ma szans zarażenia się koronawirusem.
Tak samo jak w Starbucksie.
Dokładnie. Nie ma szans po prostu zarażeniem się koronawirusem, naprawdę. Nie, nie ma szans. Nie, przyjedźcie do Szczecina i zostańcie tu na dłuższy okres i nie zarazicie się koronawirusem.
Absolutnie.
Nie. Więc nie wiem, po co te obostrzenia.
Wykluczone.
Powinny ominąć Szczecin, naprawdę.
Tak, tak, to prawda, ja się zgadzam w 100%.
No.
Ogólnie przechodzimy teraz obok cmentarza.
Tutaj jest cmentarz centralny i
Największy cmentarz w Europie.
Dokładnie. Taka ciekawostka. Właśnie. No.
Zmierzamy do Actiona po świeczki.
Wydać kolejne pieniądze, bez sensu.
Dokładnie. No. Widzimy się potem. Hashtag najlepiej. Kochani, update. Oliwia już właśnie pojechała do domu. Ja właśnie też wróciłem do domu. Jest 21:10, a ja jestem dopiero w domu. Cały dzień prawie spędziłem na zakupach, ale w sumie fajnie było. Zjedliśmy sobie maka, ja sobie zjadłem pasztecika, potem drugiego <laughs> zjadłem w sumie z Oliwią na pół, więc w sumie git. No i zaraz wam pokażę, co kupiłem. A więc tak, w Rossmannie kupiłem tylko taką odżywkę platynową, bo Adrian właśnie chciał do włosów. Więc takie oto zakupy dzisiaj zrobiłem. Więc tak, mam nadzieję, że wam się spodobał taki vlog z zakupów i ze mną, z Oliwią. Oczywiście link do Instagrama Oliwii macie w bio, DJ Masakrator, zapraszam serdecznie. I no i co? I będę kończył. <laughs> Myślę, że jeśli będę coś robił jeszcze ciekawego w grudniu, to jakiś vlogmas się na pewno pojawi. Oczywiście jak będzie mi się też <laughs> chciało. I też jak wy będziecie chcieli, właśnie dajcie znać, czy wam się podoba ten vlog w komentarzach. Dawajcie łapki w górę i subskrypcję na dole. Miło by było. So, tak. Widzimy się może w następnym filmiku jeszcze w tym roku. No. Także siema!